Warsztaty stolarskie, teatralne, zajęcia plastyczne, makaronowa biżuteria, kurs tańca, rozmaitości balonowe i wiele więcej. A to wszystko z kulturą. Dębicki M O K na tegoroczne ferie zaproponował szereg inspirujących zajęć artystycznych. Ekipa Debica T V odwiedziła maluchy podczas lekcji lepienia w glinie. Z połączenia wiedzy pań instruktorek z wyobraźnią dzieci wyszły wspaniałe dzieła.
Nie słyszę was.
To fajnie też, że są takie zajęcia na ferie. Na początku robiliśmy takie serduszka, co, le- co leżą na parapecie, na walentynki. Możemy je komuś podarować, mamie, tacie albo komuś bliskiemu. Yy, bardzo fajnie nam wyszły.
Zrobiłem serduszka dla mamy, dla taty. Yy, zrobiłem uśmiechniętego gofra.
Z foremki to zrobiłam takiego ładnego kotka, bo strasznie do niego kolejka, bo tak wszyscy kotka chcieli dostać, ale się doczekałam.
Mi się tu bardzo podoba. Dużo robimy z, teraz z gliny. Byłam jeszcze oprócz tych zajęć na zajęciach teatralnych. Na, byłam na zajęciach, gdzie robiliśmy zwierzaki z balonów. Byłam na zajęciach stolarskich.
Ja byłam na biżuterii makaronowej, na warsztatach stolarskich. Byłam jeszcze na zajęciach teatralnych i na balonach.
Jest tu bardzo fajnie, mam wiele koleżanek i wolę, i wolę tutaj być niż nudzić się w domu.
Przede wszystkim celem Miejskiego Ośrodka Kultury jest zachęcanie dzieci do aktywnego spędzania wolnego czasu, nie tylko po zajęciach szkolnych, ale również w czasie ferii. Mamy nadzieję, że poprzez takie zajęcia zaszczepimy w dzieciach różne pasje, być może właśnie pasje plastyczne, teatralne. Także bardzo się cieszymy, że dzieci licznie uczęszczają na takie zajęcia.
Ferie zimowe już dziś hucznie zakończy bal karnawałowy dla dzieci. Każdy może wziąć udział w zabawie.
Zapraszamy wszystkie dzieci, wstęp jest wolny. Bawimy się od siedemnastej do dziewiętnastej tutaj w Domu Kultury Śnieżka. Bal karnawałowy jest otwarty dla wszystkich chętnych, nie prowadzimy żadnych zapisów. Wystarczy przebrać dzieciaki, przyjść i będziemy się dobrze bawić.
Wiele działo się nie tylko w Śnieżce. Miejski Ośrodek Kultury w Dębicy zaprosił również na muzyczny spektakl dla dzieci pod tytułem Zło tańcem zwyciężaj. W kinie Kosmos również przygotowano ciekawe seanse. Dużym zainteresowaniem cieszyły się również zajęcia plastyczne w Galerii Sztuki.